<coughs> Witam serdecznie. Dziś Wam pokażę, jak działam z tą moją trzciną, nie? Tak, paskudna jest sytuacja, ale zaczynam się właśnie brać za dennicę. Nie? Bo ja wiem, że zwyczajnie w dennicy to ja tę trzcinę zrobię, że nawet teraz ta pierwsza trzcina, nie? To nawet jak mam problem ze szczytami, czy jest trochę pomięta, czy pogięta, to na dennicę to będzie ok, nie? A jak już na przykład bym chciał robić dach, no to muszę mieć tą lepszą trzcinę, więc zabieramy się za robienie dennic. Kilka ich sobie porobię. Już zacząłem. Trochę może też według modełka próbuję robić, ale widzę, że na 3 jedna to tak mi wyszła średnio, nie? To wszystko jest w porządku, ale tak, no, nie jest to tak ładnie, więc na przykład, no, teraz no to jak jedna dennica mi nie wyjdzie czy coś, nie? To po prostu pojedzie do mnie na pasiekę i też będzie w porządku, nie? A zaraz po prostu robiąc dalej, no to będę robił tak, żeby było tylko coraz lepiej, nie? Tak, żeby mi się ona teraz nie łamała, ta trzcina. Więc tutaj muszę ją tak trochę umiejętniej łapać. Nie? Co się ułamie, co się pomiętoli, to już trudno. Dlatego zaczynamy od dennic, prawda? W momencie, kiedy na przykład robimy dach, no to trzcina powinna być najlepszej jakości. Tak, więc możemy sobie wybrać troszeczkę. Trzcinkę. No ale zaczynając już pracę nad ulami trzeba. Później nie będzie na to czasu. Nawet jeśli, o, tutaj mi się połamała ta trzcina, to nic, nie? To wszystko będzie ładnie ułożone, ładnie spięte, więc to nikt nic ani nic z tego nie zauważy, że coś takiego. Zresztą jak się na przykład robi coś ze słomy, to słoma na przykład bardzo często jest pomięta, nie? Połamana, a jakoś to się wszystko poukłada i to wszystko później działa. Nie? Ja już przed chwilą zacząłem robić dennicę, już mam zrobioną jedną, więc śmiało mogę wiedzieć, że nawet jeśli tu mam problem trochę z liściem, To nic, bo ja po prostu ten liść, który już nie chce mi odchodzić, to ja tego już, jak tnę na gilotynie, to ja tego nie powkładam do dennicy, tak? To tnę tą lepszą część, tą dolną. Nie? Trzcinę sobie pociachałem, przywiozłem, więc trzeba tę lepszą część jakoś wykorzystać. Czym dłużej tak teraz czas będzie mijał, tym ta trzcina będzie robić się na trzcinowisku coraz lepsza, nie? Tak, i trzeba ją ileś razy przeczesać. Czym sezon będzie później, tak, ten trzcinowy, tym tego czesania będzie mniej, tak? Bo ta trzcina już nie będzie miała na sobie tych wszystkich śmieciów, nie? I tak jak na przykład tutaj teraz czesanie tego dołu, to później już w ogóle nie będzie miało to miejsca. Nie? A całkowicie ostatnia trzcina, ta z przedwiośnia, no to ona już może w ule wchodzić od razu, bez niczego. Tak? Ale że nie ma mrozów, nie, to musimy sobie radzić. I to będzie coraz trudniej, żeby sobie poradzić właśnie chociażby z tą trzciną, tak? Ci, co nawet będą robić strzechy i tak dalej, to będzie problem, nie? Bo to na ule to sobie poczeszemy, a na dach nie, no to weź. Tak. O. Voilà. Jedziemy. Tak, najgorzej na te dachy. Teraz porobię trochę dennic. Później nadejdą konstrukcje trzcinowe dachu. No jak porobię sobie też ileś, no to wtedy już nie. Będziemy się zabierać już za kompletowanie uli. Podejrzewam, że ten czas właśnie w końcu nadejdzie. No ale żeby nie stać z robotą, trzeba nie już to, co jest możliwe, zacząć robić, bo później po prostu nie zdołam tych zamówień moich w ogóle, nie?
O. Ile jestem w stanie, tyle wyczeszę. No ale i tak te końcówki, no to tnę, nie? No wzdłuż, więc... O. I trzcinka garaż. Prawda? Później w garażu już to wszystko się układa. Całość. I czym dalej z tą trzciną do przodu, tym, nie? Z tej naszej garści kupy zostaje nam w rękach to, co jest najlepsze. O. Tak, i trzeba mieć grabie do góry nogami. Po środku tej grabi mam tu dokręcone jeszcze wkręty, które mi robią mnie gęściej. I na początku właśnie, o, pozbieram coś od zewnątrz. Oj, oj, oj. Nie? I później te liście można, o, wyczerpać. I te śmieci z tego dołu tak samo. To, że ona jest trochę połamana, to tam nic. Z tego można robić śmiało korpusy, śmiało dennice. Śmiało można szyć maty. Z tym, że po prostu no na dachy to już średnio, nie? Bo tam musi być ładna trzcinka, równiutka. Taka właśnie niepołamana na daszki musi być, nie? Żeby to było jak najlepsze wszystko. O. Voila. I jest. Tak, to, że ona trochę pomięta wyjdzie, to nie ma takiego dramatu. Ja wkładając także w ścianę czy w dennicę coś, tam na miejscu w garażu, tak jak docinam, tak jak coś jest syf na rurka, to ja po prostu odrzucam. Tak jest dużo odpadu z tej trzciny teraźniejszej. Nie? I tak naprawdę to, co się przywiezie z trzcinowiska, to tutaj się wyczesze i tak dalej, i tak dalej. Tak właściwie dużo tego najlepszej jakości nie zostaje, takiej nadającej się, nie?
O. I ten syf tak odpada z tej trzciny. Mamy najładniejszą, tak? Wybrać. Później jak już się bierze do gilotynki, no to też, nie? Się ją ułoży w rękach. No i idąc po prostu ciąć odcinki, no to tniemy, nie? Od dołu, więc utniemy. Te najlepsze części, najładniej wyczesane, będą wycięte, a ta górna, co ma trochę liści, no to odkładam, nie? Te ostatnie cięcie z liśćmi. No i na przykład ułożę, nie? Tak tą dennicę, że od spodu ładnie jest piękna trzcina, później w środek możemy trochę włożyć tej gorszej, nie? No ale to też, nie? Jak mamy takie liście, to wybrać trochę tych liści z garści. No i później dopychamy, nie? Znowu najładniejszą trzciną, więc tak naprawdę, no, jak my to dopchniemy później tą najsolidniejszą trzciną, nie? No to ta dennica w sumie, to ten, co ma ten wnętrze troszeczkę z tymi listkami, pół biedy, nie? Ja nie napycham całości, tylko troszeczkę. To wystarczy, nie? A tak naprawdę to nie wkładam aż tak tych liści. Po prostu jeszcze się je podrzuca, one tam poodpadają i w ogóle jak to się utnie ten ostatni kawałek, no to ten liść też tak odpadnie, nie? No więc nie ma dramatu. Ogólnie jak złożyłem dennicę, to wygląda bardzo, bardzo, bardzo przyzwoicie, więc nie? Nie ma co panikować. Robić trzeba. Dobrze. No i to by było to wszystko, słuchajcie. Przeczesaliśmy razem pęczek trzciny. Już za pół miesiąca, za miesiąc, jak będę przywoził kolejne partie trzciny, to ten liść nawet z tych końcówek, tak, spadnie, odpadnie. No ja na chwilę obecną to używam tej trzciny tak patrząc na tą, nie, to tak dotąd. Więc wykonuję 3 cięcia właściwe. Normalnie bym jeszcze wykonał 2, ale nie, tego nie zrobię, nie? Więc no, na razie mam dużo odpadów, ale to ważne, że działamy, nie? Ja na tym, słuchajcie, że tak powiem, tak jakby nic nie tracę, prawda? Ja tą trzcinę sobie sam potnę i tak dalej, i tak dalej. Gdybym miał kupić trzcinę w tej jakości i po przeczesaniu bym miał takie coś, nie? I tylko tyle do użycia właściwej, no to by było trochę słabo. No, ale no to tak jest, że jak robimy coś samemu, od początku do końca, No to możemy też sobie robotę podzielić, nie? Że teraz porobię tych dennic, a za chwilę tak porobimy konstrukcję daszków. Jak już będę miał ten etap, no to właściwie będzie można wchodzić, nie? Już na całego tą trzcinę. A jak później elementy będą, tak jak przynajmniej do wielkopolskich sobie porobię, tak, no to później, nie, już tylko pach, pach, ewentualnie coś dosztukuję, nie? I wyjeżdża. I to będzie w miarę, słuchajcie, znośne wyjście z sytuacji. Prawda? Także z tym robieniem uli, nie? Co roku musimy trochę jakby inną strategię opanować ze względu nawet na to, że no ta trzcina też się różnie no, zachowuje, nie? Tak, więc tu trzeba sobie bardziej przypiąć jeszcze, żeby się nie ruszał. O loś. Nie? No i najgorzej, że ona teraz jeszcze się tak miętosi. Tak? A ona za chwilę będzie zupełnie inna, będzie miała bardzo sztywność wysoką, nie? Ta sztywność tej trzciny zrobi, że ona nie będzie się miętolić. Niektórzy może powiedzieć, o jak coś z tego zrobisz, to się skurczy. Tak, jakbym na przykład uwiązał matę, nie? Z takiej trzciny, że sznurkiem, to ona by mogła potem się zrobić luźna. Ale ja w dennicę tyle nawkładam, nie? Że po prostu montując ją później, ja muszę to wszystko, nie? Połapać ściskami, więc tej trzciny jest naprawdę tyle i trzcina się wcale aż tak nie kurczy. Nie ma takiego dramatu. Jeśli po prostu robimy coś na niebywały, że damy, że to trzeba wszystko pościskać, tak, żeby to skręcić do kupy, no to nie zrobi nam się na tyle, to na drewno dużo bardziej pracuje, tak? Właśnie trzcina tak nie. I czy my włożymy trzcinę namokniętą z deszczu, czy my włożymy trzcinę suchą w garażu, czy my włożymy trzcinę, która nie jest idealnie dojrzała i tak dalej, i tak dalej, to dramatu na pewno nie będzie. Nie? Dlatego to jest rezultat. A te ule i tak będą stały do przyszłego roku, tak?
Nie? Pszczoły będą w przyszłym roku włożone, nie teraz, więc ona sobie w tej ściance elegancko, słuchajcie, doschnie później i tej trzcinie nic się nie stanie, ani no nic jej się nie będzie, nie? Tak, trzcina dopiero jak długo leży, na przykład o, że takie pęczki z liśćmi i bym teraz położył na ziemię i długo by leżała z deszczem i w ogóle, to dopiero by zaczęła przypleśnieć w środku. Nie? By się zaparzyłaby się. A tak ogólnie to nie. Być może taka trzcina, co teraz chce się miętolić, by była też lepsza do tego, żeby uwiązać puszkę owalną. Na przykład, bo ona by się bardziej chciała giąć, nie? <laughs> Tak, bo można było coś innego konstruować z takiej trzciny. Jak trzcinę włożymy do wody, to ona też się zachowuje tak podobnie troszeczkę, nie? Chce się pomiętolić. Bardzo często jak robiłem coś z trzciny, to lubiałem, jak zmoczył mi ją deszcz, nie? Przed robotą. Wtedy ona była bardziej plastyczna, nie pękała. Więc to wszystkiego są wady i zalety i wcale tego nie musimy składać jakoś na sucho. Nie? No. Dobra, jedziemy dalej. Ktoś ma jakieś pytania odnośnie tej trzciny? To proszę tam pisać, słuchajcie. To jest także bardzo obszerny temat, tak? Ta trzcina. I to kiedyś to było czesane w bardzo podobny sposób. Nie? Jak nie ten sam, że przez grabie. Nie? Prosto, były zrobione a la grabie, czy coś takiego. Czesadło i trzcina przeciągana, nie? Była. Żeby nie miało tych liści, bo jak ma to liście, to wtedy nie, one butwieją. Więc no, ja uważam, że siano od ula i tak dalej, ileś tych tam liści może się znaleźć, nie? Ale to trochę, tak? Ja widziałem ule słomiane, które były porobione z takiego syfu, że to się w głowie nie mieści. <laughs> Nie? I one stoją do dziś, widzę. Tak. Wielokrotnie mi się zdarza, że ojeny, nie tu.
Wielokrotnie mi się gdzieś zdarza, że w ścianę, w środek, czy coś włożę, coś co ma listek i już się po prostu nie patyczkuję, ale właśnie najważniejsze są te zewnętrzne strony, żeby nie miały, bo wtedy ten liść, nie, lubi sobie butwieć. On lubi trzymać wodę, ten patyk nie będzie trzymał wody, nie? Wodę jak już to będzie właśnie trzymać ten listek, więc musi być ich jak najmniej. Tak? Ja to tak mam, ja to czasami o 12 w nocy, nie? Latarka i idziemy doczesać kapkę trzciny, <laughs> bo nam zabraknie, więc moja działka jest głównie używana do tego, żeby robić, nie? Tą trzcinę. Tak. I elegancko. Tak, ja też wielokrotnie, nie? Mam takie coś. Czy kiedyś mówię, o to takie nie wszystko, te pęczki rozwalone i w ogóle co z tego ma powstać. <laughs> A to trzcina to jest właśnie wdzięczny materiał, jak w miarę nauczymy się nim jakby no, że ruchy mamy odpowiednie do tego wszystkiego, to naprawdę można zrobić, nie? Trzciny bardzo wiele. O. Voilà. Jedziemy. Później jak będę miał już trzcinę tak za miesiąc, to tutaj nie będzie czegoś takiego, że te końcówki będą mi się łamać czy coś, nie? Tak. Być może już w tej chwili jakbym pociął trzcinę, to już by była zupełnie inna. Nie? Może się trochę pospieszyłem, ale to dobrze. Tutaj trochę została przeze mnie przerzucana, więc sami widzicie, że ona jest dość sucha, mimo wszystko, że pogoda jest jaka jest. Ja tu nie mam żadnego dachu, ni nic. Tak. Z tym, że jak trzcina zostanie ścięta na polu, przywieziona w tych pęczkach tu, no to ścięta w pęczkach, no to już od razu musi iść w przerób w pierwszej kolejności, nie? A nie to, że będzie nam tu leżeć 3 miesiące. No to wtedy będzie też niedobrze, nie? Bo się zrobi w tych pęczkach grzybek może się zrobić. Nie? To trzeba też trochę ogarniać. O. I voilà.
Tak, ludzie to widzę, że na tym Facebooku to strasznie, oni w ogóle nie mają pojęcia, nie? Jak takie coś trzcinowe czy tam słomiane ogarniać. Ja widzę, że jest ogromny strach przed tym, że tego nie da się w jakiś sposób odkazić, czy coś takiego. Ludzie myślą, że to nie trzeba nie tak. To, czym dłużej jestem na tym Facebooku, tym bardziej mam po prostu odnoszę wrażenie, że ludzie są w jakiejś dupie. <laughs> No, <laughs> naprawdę. Ostatnim czasem to... W ogóle mało się dzieje na Facebooku odnośnie pszczelarstwa, śmiem twierdzić, ostatnim czasem też. Nie? Nie ma nawet specjalnie zaczerpnąć jakiegoś tematu, żeby zrobić jakiś odcinek. Nie wiem. Kwasek zakończył, nie? Swoje pokazywanie wszystkiego. Teraz pokazuje jakieś pierdoły. I nagle zrobiło się nudno. Bez kitu. Tak. No nic. Obsiepaliśmy dwa pęczki. Tyle trzcinki, co mam. Naczesane w tą chwilę. Mam nadzieję, że mi starczy na dwie dennice. Nie? Normalnie taki porządny pęczek taki przeczesanej trzciny, no to to jest korpus wielkopolski. Ja tej trzciny, nie? To tam daję czadu. Słuchajcie, nie ma, że bieda. Tak? Dobra, te końcówki to i tak mało, mało wiele. Chcą schodzić, więc okej. I automatycznie, słuchajcie, jak czeszemy i mamy gdzieś... No, nie? Teraz się gnie. A jeszcze trochę i ona będzie cała, ale ona mi się już połamała, jak ja ją może ciąłem albo przewoziłem.
Ale to nic, poradzimy sobie z tym. Szczerze mówiąc, wolałbym, żeby w tych zagięciach już, ale no dobra. No i jak się właśnie czesze tę trzcinę, no to my jesteśmy w stanie odrzucić te wszystkie trawa, co rosła na przykład, nie? Czyli nie trzepiemy od razu wszystkiego może tam, jak jest teraz liść, tylko po prostu wszystko, nie? Sobie już manewrujemy na czesadle. I zwyczajnie no tą trzcinę jesteśmy w stanie zrobić tak, że poskładamy z tego wszystko. Jak na przykład mnie by teraz nie korciło, nie interesowało to, żebym miał robić dachy trzcinowe, nie? No to już bym leciał korpusy, wszystko, szalony. A dachy by były, nie? Metalowe i no, i była rewelacja. Tak, i ta trzcinka póki co teraz to jest taka ładna, czyściutka, nawet się nie zrobiła ani zbrązowa od słońca, taka, nie? Więc te korpusy wychodzą naprawdę schludne, nie? W tym momencie. No tak. I to było to wszystko. I życzę miłego dnia i miłej pracy z zagadnieniami właśnie związanymi z pszczelarstwem.